Łukaszenka ma dzwonić do Polaków, tak więc nie wyłączajcie telefonów. Przywódca białoruskiego reżimu doszedł do wniosku, że Warszawie trzeba zaproponować plan dobrosąsiedztwa i pokoju. W związku z tym nakazał premierowi Białorusi Romanowi Hałuszczence nawiązać kontakt z Polską. Dyktator wspaniałomyślnie stwierdził, że Polacy nie są głupimi ludźmi, to nasi ludzie Słowianie. Fala dymisji na Ukrainie. Prezydent Zełenski zdymisjonował wszystkich szefów obwodowych komend wojskowych. A w tle korupcja. Mężczyźni za pieniądze mieli unikać wcielenia do wojska. Korupcja na Ukrainie, jak widzimy, jest potężna. Dopóki nie poradzi sobie z tym, nie ma mowy, by Ukraina zaczęła się szybko rozwijać. Mam dobrą i złą wiadomość. Ta dobra, że w tym kwartale miały wyjechać pierwsze Izery z fabryki. Ta zła, że nie wyjadą. Plany się zmieniły, najpierw celowano w rok dwudziesty czwarty, ale już wiadomo, że najwcześniej pierwsza Izera wyjedzie w dwudziestym piątym roku. Jeszcze się przesunie nie raz. Chociaż z kształtu wam powiem, nie najgorsza.